W Kozienicach przy publicznej szkole podstawowej nr 3 rusza budowa długo oczekiwanej sali gimnastycznej.
Z chwilą objęcia urzędu burmistrza odziedziczyłem jakby projekt budżetu, w którym ta inwestycja była uwzględniona, ale jedynie 1,5 miliona było przeznaczone na nią, nie było jeszcze projektu. Udało się pewne korekty wprowadzić do dokumentacji, uzyskaliśmy pozwolenie na budowę, złożyliśmy także dokumentację o dofinansowanie, wniosek konkretnie z załącznikami. Czekamy na decyzję, natomiast w międzyczasie przeprowadziliśmy przetarg. Udało się wyłonić konsorcjum, które będzie budowało tą salę.
Prace prawdopodobnie rozpoczną się jeszcze w wakacje. Obiekt ma powstać w ciągu 2 lat.
Koszt około 7 milionów, bo oprócz oczywiście robót budowlanych dojdzie nadzór inwestorski. Cieszę się ogromnie, bo rzeczywiście budowa tej sali od lat już jest o niej mowa, była też zagrożona, bo nie było funduszy. Część funduszy udało się zorganizować, przesuwając budowę sali gimnastycznej w Stanisławicach o rok. Część zabraliśmy z innych inwestycji, bo myślę, że szkoła trójka, podstawówka jest największą podstawową szkołą na terenie gminy Kozienice. To jest ponad 660 dzieci i rzeczywiście powinny się one uczyć w takich już warunkach godnych.
Jak zapewnił burmistrz, sala po wybudowaniu ma służyć całemu społeczeństwu gminy Kozienice. Mają z niej korzystać nie tylko uczniowie, ale też mieszkańcy i kluby sportowe.